Siemanko, siemanko, nie wiem, czy to się nagrywa, nagrywa się.
Inshallah.
Dziś sobie zagram w Stick War Legacy. Wielkimi krokami zbliżam się. No może nie wielkimi, ale zbliżam się końca. Gram na szalonym. W ogóle tych nogobójców ostatnio nie mogłem przejść, nie wiem z jakiego powodu. Tak mnie zacinało, że to po prostu był straszny hit. No więc z tego, co tu widzę, no nie jest kolorowo, no bo <coughs> na szalonym próbuję już nie wiem, który raz. Ogólnie mój pierwszy odcinek z tej gry, ja to trochę ściszę, bo mnie tak słychać bez sensu. Jak gówno. Ostatni odcinek mi się nie nagrał. To już prawie wygrałam i różne dziwne rzeczy się działy na dowód, że naprawdę przejebanie. Naprawdę. Ogólnie mam taką taktykę, żeby oni do mnie strzelali, ja będę zbierać surowce, oni będą mieli problem. Nie. Tak szybko? Dobra, to nie był dobry pomysł.
Yeah.
O! Ale mnie też na dużo stać.
Maybe half of what's left, honestly.
Ostatnio jakoś lepiej ten pomysł zadziałał.
Like, honestly, I don't play locally. Like, well.
Postanowiłem więc trochę się pobawić. Nie wiem, jak mi pójdzie. <coughs> Ale mam nadzieję, że dobrze. Oni będą chcieli... W ogóle mi się wydawało, że rozwaliłem ten posąg, a tu się okazuje, że go nie rozwaliłem.
4-4.
To naprawdę byłem u końca, ale coś mi przerwało. Ale nie wiem co. Ale tak jakby zatrzymało mi wszystko. Odcinek też był zatrzymany.
I have a feeling like the Portuguese are like
A nawet, że komuś się wyłączy. No i...
the
O kurde, czy oni naprawdę polecą?
I don't know the price of the challenge. I don't know the
Dobra, tu się dzieje prawdziwa akcja. Kurde.
No, spadajcie. Oj, to jest dobry właśnie pomysł, o którym teraz mówię. Ja będę się do nich zbliżać.
Most of the
O, spadaj, spadaj, spadaj. Czy będą do mnie biegnąć? Nie. Będę się tak do nich zbliżać. Oni teraz uciekają, jak widzicie. To jest dobry pomysł, bo naprawdę, z tego co zauważyłem, to jest naprawdę bardzo dobry pomysł.
I mean, what?
Oni to znowu przywalają.
Yes.
O kurde. O kurde, dobra, teraz pora na spadanie stąd. Wezwali posiłki chyba. <laughs> Ile ich tu jest?
People
I dzieje się teraz dobrze. Powinno być na odwrót.
that
Nie jest dobrze. Ale z tego co widzę, przeciwnicy też mocno obrywają.
no, it was the
Aha. Czy to w ten sposób się zakończy?
England
Ej, co jest? Nie zadziałało mi! Ale super. Ale ile ja mam tych żołnierzy? Kurde, ale że taki krótki odcinek. To nie będzie super. Nie wiem. Ja. Dobra, ekran główny.
Yes, well, it has no article, which is really.
O kur... W takim razie postanowiłem. Co bym mógł tu kupić? No to by się też mocno przydało, ale uzbierał. A to będzie chyba tyle z tego odcinka, bo nie mam nic do robienia. Bye bye.